To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Palo Alto Networks wprowadza bezpieczną przeglądarkę zintegrowaną z SASE. Jak pokazują badania Palo Alto Networks, aż czterdzieści cztery procent incydentów bezpieczeństwa ma swoje źródło w działaniach podejmowanych za pośrednictwem przeglądarek. Od phishingu, przez nadużycia przekierowań U R L, aż po pobieranie złośliwego oprogramowania. W odpowiedzi na te wyzwania Palo Alto Networks zaprezentował nowe funkcje platformy Prisma znak zarejestrowania SASE, w tym kluczową innowację Prisma Access Browser dwa zero, czyli pierwszą na świecie bezpieczną przeglądarkę natywnie zintegrowaną z rozwiązaniem SASE. Ten ruch nie tylko odpowiada na rosnącą potrzebę lepszej ochrony, ale też wyznacza kierunek, w którym zmierza przyszłość bezpiecznego dostępu do internetu w środowiskach pracy opartych na chmurze i A I. Przeglądarka jako nowy front walki o bezpieczeństwo. Dotąd ochrona kończyła się często na poziomie sieci lub pojedynczych aplikacji. Prisma Access Browser dwa zero zmienia ten paradygmat. Bezpieczeństwo zaczyna się już na poziomie przeglądarki, czyli tam, gdzie faktycznie działa użytkownik. Dzięki zaawansowanemu wykrywaniu zagrożeń opartemu na Precision A I znak zarejestrowania oraz funkcjom ochrony danych w czasie rzeczywistym, nowe rozwiązanie Palo Alto Networks chroni przed wyrafinowanymi atakami typu phishing czy złośliwymi treściami generowanymi przez A I. Co istotne, ochrona obejmuje też interakcje z narzędziami GenAI, coraz popularniejszymi w codziennej pracy. Warto zauważyć, że Prisma Access Browser dwa zero nie jest klasycznym rozwiązaniem typu Remote Browser Isolation. To pełnoprawna przeglądarka, która zachowuje płynność i komfort użytkowania znane z popularnych rozwiązań konsumenckich, ale zintegrowana z politykami bezpieczeństwa przedsiębiorstwa. To istotna różnica, bo wcześniejsze próby wdrażania bezpiecznych przeglądarek często odbijały się negatywnie na doświadczeniu użytkownika. Bezpieczna migracja do A I chmury. Wprowadzenie funkcji takich jak ochrona schowka, kontrola nad drukowaniem czy zrzutami ekranu świadczy o tym, że Palo Alto Networks rozumie zmieniającą się dynamikę pracy. W epoce generatywnej A I, gdzie jedno przypadkowe wklejenie danych do chatbota może mieć poważne konsekwencje prawne lub finansowe, prewencja na poziomie przeglądarki staje się kluczowym elementem strategii Zero Trust. Jednocześnie, rozszerzenie obecności Prisma SASE na Oracle Cloud Infrastructure, O C I, wskazuje na rosnącą presję ze strony klientów na globalną dostępność i niezawodność rozwiązań chmurowych. Coraz więcej firm nie chce już wybierać między bezpieczeństwem a wydajnością, oczekują obu tych rzeczy jednocześnie. Bezpieczne przeglądarki są absolutnie niezbędne we współczesnym środowisku pracy, które coraz częściej przyjmuje formę zdalną, opartą na chmurze i silnie zależną od danych.
Ta zmiana wymaga ujednoliconego, nowoczesnego podejścia do bezpieczeństwa, bezpiecznej przeglądarki natywnie zintegrowanej z SASE, która w wyjątkowy sposób chroni produktywność, zapewnia zwiększoną odporność i robi to przy zachowaniu pełnej wygody użytkownika. To sprawia, że jest ona najlepszym wyborem do ochrony dzisiejszych dynamicznych środowisk pracy. Mówi Anand Oswal, wiceprezes senior i dyrektor generalny do spraw bezpieczeństwa sieci w Palo Alto Networks. Dzięki naszej trwającej od lat współpracy z Palo Alto Networks pomagamy organizacjom na całym świecie bezpiecznie migrować do chmury. Uruchomienie Prisma SASE globalnie na platformie O C I pozwala Palo Alto Networks zapewnić klientom niezawodność operacyjną, wysoką wydajność i doskonałe doświadczenia użytkowników. Ponadto Prisma SASE chroni środowiska O C I naszych klientów przed nowymi i zaawansowanymi cyberzagrożeniami. Mówi Karan Bhatta, wiceprezes Oracle Cloud Infrastructure. Nowy standard bezpieczeństwa pracy? Wprowadzenie natywnie zintegrowanej, bezpiecznej przeglądarki może okazać się punktem zwrotnym w budowaniu nowoczesnych miejsc pracy. Coraz więcej firm będzie musiało zmierzyć się z pytaniem, czy ich dotychczasowe podejście do ochrony danych, oparte głównie na zabezpieczeniach sieciowych, jest wystarczające w świecie dominacji przeglądarek i narzędzi GenAI.